Młodzi ludzie upomną się o swoje prawa i to nie będzie rewolucja Leppera czy samoobrony, tylko ludzie upomną się o swoje prawa. Ludzie chcą po prostu za uczciwą, rzetelną pracę godnie żyć. I ludzie nie będą się godzić na to, żeby kolejne ekipy przychodziły do władzy po to, żeby oszukiwać ich, żeby oszukiwać, żeby rozkradać kraj, żeby prywatyzować.
My, rolnicy, nie protestujemy przeciwko wam. Nie chcemy nikomu utrudniać życia. Musicie zrozumieć, że walczymy nie tylko o nasze dobro, ale o dobro wszystkich Polek i Polaków, o dobro konsumentów i producentów. Wyszliśmy na ulicę, aby pokazać naszą siłę i zjednoczenie w pokojowym charakterze. Sprzeciwiamy się importowi produktów rolno-spożywczych z Ukrainy, które zalewają rynek europejski. Stanowczo sprzeciwiamy się również kolejnym unijnym restrykcjom nakładanym na nasze gospodarstwa. Stop import, stop Zielony Ład, stop Green Deal.
No i tak sobie idę, idę sobie, idę, a kuńca nie widać. No kurde. I to dwa rządki, nie jeden. Czyli kurde, mamy trochę ty tych traktorów w tym kraju, co nie? A myślałem, że kurde, nie ma ich tyle, no ale...
Tego nie spodziewał się nikt! Jest nas tyle, że to się nie dzieje. Myślę, że dwa tysiące traktorów jak nie lepiej zajechało na Poznań. Zresztą zobaczcie sami. Wygląda to tak. Tam do Rataj. Lecimy sobie dalej. To, co tu się dzieje, to jest tylko nasz strajk Środa Wielkopolska i część tutaj Kurnika Śremu. Tam nadjeżdżają chłopaki, kolejna kolumna. Za dwoma krzyżami stoją wszyscy. Cały Poznań jest zakorkowany. Tam stoją aż do hotelu. Tam aż do samego końca Cytadeli. To jest początek i rozgrzewka dopiero. Jadą chłopaki, jadą. Z każdej strony wjeżdżają. To jest dopiero początek. Nie zmieścimy się.
Siemaneczko, kochani, gdzie jest korytarz życia? Kochani, to jest bardzo proste. I teraz w drugą stronę mamy również korytarz życia. Kochani, my też mamy rodziny, babcie, dziadków, żonę, która rodzi, więc nie jesteśmy samolubnymi chamami, którzy widzą tylko czubek swojego nosa. Zawsze myślimy o innych obywatelach, a walczymy o nasze wspólne dobro, więc na następnym proteście widzimy się wszyscy razem.